Przedwczoraj pan premier Morawiecki na konferencji z ministrem Niedzielskim powiedział, że odziedziczył system ochrony zdrowia w stanie przedzawałowym. Skoro odziedziczyliście go w stanie przedzawałowym, to w jakim stanie jest dzisiaj, skoro zadłużenie szpitali zwiększyło się o kilka miliardów złotych, kolejki do lekarzy wydłużyły się znacząco, kryzys kadr medycznych pogłębił się, dziura budżetowa w NFZ urosła do 11 miliardów złotych, a oddziały szpitalne są likwidowane jeden za drugim. I to jest nasze główne pytanie. Ile oddziałów szpitalnych w Polsce zostało zlikwidowanych, odkąd zaczęliście rządy? Po kolei, od 15 roku do 2022 roku. Ile oddziałów szpitalnych zostało zlikwidowanych, a ile zawieszonych w roku poprzednim, 2022? Z jakich przyczyn były likwidowane bądź zawieszane oddziały szpitalne? Czy to były przyczyny tylko finansowe, czy także związane z kryzysem kadr medycznych, głównie z brakiem lekarzy? Poproszę o takie zestawienie także na piśmie z podziałem na województwa, szczególnie jeżeli chodzi o rok 2022. Pytam także, czy rząd wprowadzi system wsparcia finansowego dla polskich szpitali i ile wynosi całościowe zadłużenie naszych szpitali. A na koniec uwaga dotycząca bezpłatnych leków dla dzieci. Żeby Polak mógł szybko pójść do lekarza ze swoim dzieckiem, musi zrobić to prywatnie i zapłacić z własnej kieszeni. Żeby móc szybko wykonać diagnostykę dla swojego dziecka, musi przeważnie pójść prywatnie i zapłacić z własnej kieszeni. I wtedy, kiedy wyda kilkaset złotych z własnej kieszeni, dostanie bezpłatny lek, który przed waszą zmianą kosztował 3,20. Taka jest wasza reforma. Kogo wy chcecie oszukać? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Na pytanie odpowie podsekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia pan minister Maciej Miłkowski. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, szanowny Panie Pośle, dziękuję bardzo za to pytanie. Faktycznie, tak jak słyszę, żyjemy w dwóch innych światach, w dwóch różnych światach. Najpierw jeśli chodzi o informację o zadłużeniu polskich szpitali, to zadłużenie jest zawsze przekazywane normalnie przez Ministerstwo Zdrowia. Zadłużenie ogółem oraz zadłużenie wymagalne na koniec trzeciego kwartału ubiegłego roku, bo takie mamy dane, jest to 19 miliardów złotych. Rok wcześniej to było 17 miliardów 700 milionów, w 2020 było 16 613 I tak jak pan pyta, to było 10 miliardów 812 w 2015 roku. Ale co jest bardzo istotne, zawsze to porównujemy z nakładami na system ochrony zdrowia, zawsze to porównujemy z nakładami na lecznictwo szpitalne, ponieważ dopiero skala działalności, skala przychodów, skala kosztów podmiotów leczniczych uwzględnia te istotne elementy. I jeśli mówimy już o zobowiązania do nakładów, to w 2010 roku było to 15%, w 2015 14%, a w roku ubiegłym to już 12,6% w stosunku do nakładów ogółem. A jeśli chodzi o nakłady na lecznictwo szpitalne, to w 2010 było to 37% zadłużenia, w 2015 32,5% i ostatnie 3 lata to jest 31%, 29,2% i w ubiegłym roku 28%. Jeśli chodzi o zobowiązania wymagalne, to w ubiegłym roku było to 2 miliardy 188 milionów złotych, wcześniej było miliard 623, miliard 700, miliard 885. Także to jest w zakresie doświadczeń, to jest około 1,7% zobowiązań wymagalnych. Także sytuacja podmiotów jest stabilna, jest trochę lepsza niż była w ostatnich latach, ale zdecydowanie lepsza niż była w latach 2010-2015, gdzie przez okres 8 lat podwyżka była o 5% ceny świadczeń zdrowotnych. My tutaj co roku podwyższamy znacząco wyżej. A dlatego podwyższamy, ponieważ faktycznie rząd bardzo mocno podnosi minimalne wynagrodzenia i zrobił główną reformę, najistotniejszą reformę, w której uwzględnił wynagrodzenia personelu medycznego od średniego wynagrodzenia w gospodarce i później nowelizował tą ustawę i wówczas te wynagrodzenia bardzo mocno wzrosły i w związku z tym faktycznie nastąpił dramatyczny spadek odpływu kadry medycznej, bo państwo poprzednie rządy szkoliły zdecydowanie mniej personelu medycznego, ale za to ten personel medyczny był kształcony do pracy w krajach zachodnich, w Niemczech, w Danii, ponieważ u nas bardzo dobra jakość kształcenia była, niskie bardzo wynagrodzenia, w związku z tym świetni kandydaci do pracy na zachodzie i to właśnie się teraz zmieniło. I Dlaczego to robimy? Ponieważ chcemy, żeby właśnie minimalne wynagrodzenia wzrastają, które są uzależnione od średniego wynagrodzenia w gospodarce i w związku z tym Agencja Oceny Technologii Medycznych ma za zadanie uzgadniania, ustalenia cen świadczeń opieki zdrowotnej. Tak jak powiedziałem, one wzrastają cały czas od kilku lat regularnie, jeśli chodzi o ustawę o minimalnym wynagrodzeniu w ochronie zdrowia od 1 lipca. Teraz ostatnio nastąpiła taka przecena w wysokości około 15 miliardów złotych, koszt roczny 12,6%. W ubiegłym roku to było 22%, ponieważ to był bardzo duży wzrost w zakresie wskaźników i też taka przecena została dokonana we wcześniejszych latach też w związku z minimalnym wynagrodzeniem to następowało. Wcześniej nigdy czegoś takiego nie było. Szpitale zawsze miały dokładane zadania, ale bez dodatkowego wzrostu wynagrodzeń w ochronie zdrowia. Jeśli chodzi o oddziały szpitalne, oddziałów szpitalnych było w 2015 roku 6391 i odpowiednio w kolejnych latach było 6343, 6372, 6233, 6103, 6097, 6071, 6114 i 6060. To jest rok 2003 według statystyki i to jest około 5% mniej, około 300 szpitali, 300 oddziałów mniej. Trzeba powiedzieć, że te szpitale bardzo często konsolidują swoją działalność zdrowotną. Jak Państwo wiedzą, świadczenia zdrowotne można wykonywać na wielu oddziałach. Niekonieczne jest tworzenie ordynatorów po to, żeby wykonywać kilka świadczeń miesięcznie. Dziękuję bardzo.